Witamy w Energy Gaz Polska. Dziś poruszymy temat zbiorników LPG, a konkretnie ich bezpieczeństwa. Często dostajemy pytania, czy zbiorniki LPG są bezpieczne. Myślę, że szybka odpowiedź. Oczywiście, że są w pełni bezpieczne, a na ten dowód chcemy przytoczyć kilka faktów z produkcji tych zbiorników. Po pierwsze, wszystkie zbiorniki LPG montowane w samochodach wyposażonych w instalacje LPG podlegają obowiązkowemu dozorowi technicznemu. Ze względu na ich stosowanie w powszechnym transporcie muszą one spełniać szereg wymagań określonych w regulaminie homologacyjnym numer 67 Europejskiej Komisji Gospodarczej Organizacji Narodów Zjednoczonych. Oznacza to, że każdy zbiornik, który trafia do samochodu osobowego, musi spełnić szereg wymagań praw międzynarodowych. Regulamin homologacyjny jest ogólnoeuropejskim dokumentem, który określa wszystkie normy bezpieczeństwa dotyczące zbiorników LPG. Nie ma możliwości, żeby zbiorniki w Polsce różniły się od standardami od tych na przykład z Niemiec czy z Francji, gdyż reguluje to prawo międzynarodowe, a nie nasze krajowe. Nadzór techniczny nad zbiornikami rozpoczyna się już w momencie ich projektowania. Zapewnia to pełną gwarancję bezpieczeństwa oraz stosowanie postanowień regulaminu już od pierwszego momentu powstawania zbiornika LPG. Regulamin określa też konkretnie wymagania dotyczące materiałów użytych do produkcji zbiorników. Są to specjalnie wymagania dla produktów pracujących pod ciśnieniem, co w przypadku zbiorników LPG ma szczególne znaczenie. Stal stosowana w produkcji musi być materiałem niestopowym o niskiej zawartości węgla. Dodatkowo materiały muszą mieć możliwość poddania obróbce mechanicznej, a także muszą być po prostu spawane. Regulamin określa także grubość zbiorników LPG, ustalając ją na 2,5 do 4 mm. Wszystko zależne jest od obliczeń wytrzymałościowych zbiornika, które muszą zostać wykonane w momencie jego projektowania. Oznacza to, że zbiorniki LPG są produkowane ze znacznie grubszej stali niż fabryczne zbiorniki na benzynę czy olej napędowy. W regulaminie określone są też metody łączenia elementów zbiorników, czyli tak zwane spoiny. Każde takie miejsce jest poddawane kontroli radiograficznej czy prześwietleniu. Wszystkie zbiorniki poddawane są także rozbudowanym testom wytrzymałościowym czy próbom ogólnym. Jednak ze względu na obszerność tego zagadnienia poruszymy je w innym materiale. Niewątpliwie szereg procedur bezpieczeństwa stosowanych na stopniu międzynarodowym sprawia, że zbiorniki LPG są niezwykle bezpieczne. Odpowiednie materiały oraz ścisła kontrola proces produkcji przekładają się na gwarancję bezpieczeństwa. W Energy Gaz Polska sami testowaliśmy zbiorniki LPG, zrzucając je m.in. z dachu naszego budynku na twardą powierzchnię, a także przejeżdżając po nich ogromnym Fordem F-150. Wszystkie próby, które podejmowaliśmy, nie były w stanie nawet naruszyć konstrukcji zbiornika LPG. Dlatego serdecznie zapraszamy do Energy Gaz Polska. Jeżeli macie Państwo jeszcze jakieś pytania odnośnie bezpieczeństwa, możemy zapewnić, że zbiorniki LPG profesjonalnie założone są w 100% bezpieczne, homologowane i na pewno nic złego się z nimi nie stanie. Dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska.